Witajcie ponownie na moim kanale Maris Na Szczęście. Ach, to ja, Maria Szafrańska. Witam Was bardzo serdecznie. Już dawno mnie tu nie było, bo tak. Ale ostatnio przygotowuję takie warsztaty dla kobiet, znaczy prowadzę warsztaty w przestrzeni mocy. Tutaj mam uloteczkę, bo dlaczego by nie. I pomyślałam, że w sumie te tematy mogłabym też przeprowadzić tutaj na YouTubie. Także rozmawiamy o mocy kobiety. Pewność siebie, która płynie z energii, a nie z ego. I jako że to nie są warsztaty, tylko filmik na YouTubie, to będę musiała troszkę to pozmieniać, także wybaczcie, jeśli się zatnę trochę, bo robię to dosłownie totalnie na żywioł i <laughs> dosłownie wróciłam niedawno z tego warsztatu, więc jestem bardzo na świeżo. Stwierdziłam, że a co tam. Żeby zacząć temat i zobaczyć, jaka jest różnica, kiedy wychodzisz z pewnością siebie z energii żeńskiej, a z ego po prostu, to dobrze jest wiedzieć, co to jest to ego. Ego to jest taka cząstka nas, to jest taki po prostu nasz umysł, można powiedzieć, nasz mózg, który nas trzyma w bezpieczeństwie. Ego nas ma chronić. Ego nie ma nas chronić, tylko nas chroni. Ego chce, żebyśmy były bezpieczne. Żebyśmy siedziały w tej strefie komfortu i nie wychodziły, bo tam jest zagrożenie. Czyli na przykład jeśli chciałabym przemawiać publicznie, ale się z tego strasznie boję, mam jakiś taki lęk, powiedzmy, to ego będzie mnie trzymało, będzie mi pokazywało, będzie mi mówiło historyjki, które sprawią, że nie będę chciała wyjść z tej strefy komfortu, nie będę chciała przemawiać publicznie, bo się albo będę bała, albo wstydziła, albo stwierdzę, że w ogóle jestem głupia i nic nie umiem, że nic mi nie wychodzi, że to na pewno nie wyjdzie, bla, bla, bla. I z tego właśnie wychodzi to, jak chcemy być pewne siebie, właśnie z pozycji ego, to będziemy się porównywać do innych, to będziemy starać się być, wiesz, wywyższać się, czyli wiesz, będziemy umniejszać innym, czyli będziemy chciały być zawsze lepsze od koleżanki, która lepiej robi prezentację, od koleżanki w pracy na przykład, nie? Albo od, nie wiem, członka rodziny, który, nie wiem, robi lepsze ciasta. To nie. Ty będziesz po prostu, wiesz, taka pewna, że ty zrobiłaś to najlepsze ciasto. Ale ta pewność siebie właśnie wynika z ego. Czyli z tego, że chcemy być lepsze, porównujemy się, co nigdy nie prowadzi do niczego dobrego, chyba że potrzebujesz troszkę motywacji.
Ale tak. A energia żeńska. Najłatwiej jest mi to powiedzieć w ten sposób. Wczuwasz się w siebie. Wychodzisz ze środka. Czyli tutaj mamy poczucie swojego ciała. Co czujesz w tym momencie? Czy ci się ciało spina? Czy dobrze się czujesz? Czy robisz to dla siebie? To jest też to poczucie, że właśnie dbasz o siebie. To jest miłość do siebie. O miłości do siebie mam filmiki i chyba jeszcze nagram jeden, bo trochę się pozmieniało. Bo to wszystko to jest proces, więc może się rozwijać. I właśnie, jeśli wychodzisz z pewnością siebie w energii żeńskiej, to to jest to poczucie, że nie musisz nic udowadniać, że nie musisz być lepsza od innych w żaden sposób. Wiesz, mądrzejsza, ładniejsza, bardziej przygotowana, lepiej zrobione coś tam, coś tam, coś tam. Nie, nie musisz, bo ty jesteś pewna siebie dla siebie. Nie dla innych. Bo naprawdę nie musisz nic nikomu udowadniać, bo jesteś, po prostu stoisz w tej swojej mocy. No i tutaj miałyśmy teraz ćwiczenia, bo to były warsztaty, więc ćwiczenia. Wypisz swoje słabe i swoje mocne strony. Przynajmniej 5, ale wiadomo, jak robisz to teraz w domu, jak nagrywam, to możesz sobie to naprawdę, wiesz, spauzować i zrobić to tak po całości, tak? Czyli wszystko, co ci przyjdzie do głowy. Możesz siedzieć z tą listą, nie wiem, tydzień. Wszystko, co uważasz, że jest twoją mocną i słabą stroną. Także jak potrzebujesz czasu, spauzuj sobie tutaj. I teraz zastanów się, czy te słabe strony, to czy one naprawdę są słabymi stronami? Czy na przykład dzisiaj jedna kobieta powiedziała, że jej słabą stroną jest bycie cierpliwą i upartą. I to dlatego, że ktoś jej to powiedział. Ależ ty jesteś uparta, dążysz do tego celu i nie dajesz się zbić z pantałyku, nie wiem, coś tam, coś tam takiego. Aż ty jesteś cierpliwa, dążysz do tego celu. I ja jej mówię, serio? Uważasz to za słabą cechę? To jest tak świetne i tyle osób pragnie, marzy o tym, żeby być cierpliwą i dążyć do celu, nie poddawać się, a ty to uznajesz za słabą stronę, bo ktoś ci to powiedział. Wiesz, o co chodzi? Także zastanów się, czy te twoje słabe strony na pewno są słabymi stronami. Jeśli wpisałaś wrażliwość, bo tutaj często kobiety mają takie przekonanie, że wrażliwość u kobiety to jest coś złego. To jest ta emocjonalność, to jest takie, wiesz, poczucie, że są słabszą płcią. Bo znowu, po pierwsze porównujesz się z mężczyzną. No proszę cię. Po drugie, porównujesz się z inną kobietą. Po trzecie, wrażliwość to jest twoja piękna, kobieca, oczywiście nie tylko kobieca, mężczyźni też mogą, tylko ja tutaj mówię do kobiet, cecha.
która pozwala ci odczuwać bardziej, która pozwala ci się wczuwać bardziej, która pozwala ci szybciej dojść do pewnych wniosków, bo jeśli, wiesz, jeśli jesteś wrażliwa, tak? Czyli czujesz, powiedzmy, szybciej coś, to szybciej możesz zareagować. Możesz mieć rozwiniętą intuicję. Możesz mieć takie połączenie z innymi ludźmi, że możesz wczuwać się w ich na przykład problemy, jakieś tam ciężkie emocje i tak dalej i próbować im pomóc. Jeśli na przykład tym się zajmujesz albo wiesz, masz jakąś tutaj ekspertyzę w tym, to super. Także wrażliwość to jest stanowczo mocna strona. I kolejna kwestia, na jaką patrzę tutaj, jeśli chodzi o te słabe strony. Są dwie drogi, więc się zastanów, czy tą słabą jakąś stronę, jakąś twoją cechę, to co myślisz o sobie, czy możesz to zmienić? Czy możesz to w jakikolwiek sposób zmienić? Ja tutaj podałam przykład taka cecha zewnętrzna z wyglądu, bo oczywiście słabe i mocne strony mogą być też z wyglądu i z zewnętrza, nie muszą być tylko wewnątrz. Taka, że na przykład masz taką wielką bliznę na twarzy i powiedzmy cały czas się tym stresujesz, to jest twój wielki kompleks, uważasz, że jesteś brzydka, bo przecież masz taką bliznę. Powiedzmy, że blizna jest tak głęboka, że nie możesz jej zoperować, czyli powiedzmy nie możesz jej zmienić. W żaden sposób nie możesz jej zmienić. To zaakceptuj. Jeśli nie możesz czegoś zmienić, to to zaakceptuj. Bo jaki jest sens chodzenia, iścia przez życie z tym poczuciem, że jesteś gorsza, że jesteś brzydsza, że jesteś, wiesz, słabsza, że jesteś mniej wartościowa. Bo to wszystko jest w twojej głowie. Zaakceptuj to, jak wyglądasz. Jeśli nie możesz tego zmienić, zaakceptuj. I wtedy od razu ten ciężar, który masz na swoich barkach, po prostu on ulatuje, spływa, schodzi z ciebie. I tutaj z tą miłością do siebie podchodzimy. Z tym, właśnie z taką akceptacją. Czyli z tym, że jest okej, jesteś okej. Jesteś wystarczająca, taka jaka jesteś. Jeśli chcesz nad czymś popracować i zmienić coś, na przykład, nie wiem, chociażby ta prokrastynacja, tak? Takie lenistwo powiedzmy. Bo prokrastynację jeszcze możemy tutaj wprowadzić tutaj takie podejście, że to wychodzi z lęku. I tutaj się głębiej zastanawiasz, skąd ten lęk, czego się boisz, dlaczego coś tam. To możesz takie pytania pogłębiające i taką pracę wewnętrzną sobie zrobić. Ale na przykład lenistwo.
Co też moim zdaniem nie istnieje. Po prostu lubisz odpoczywać, dajesz sobie tą troskę, ale i tam inne tam rzeczy, ale powiedzmy, to jest dla ciebie strasznie ciężkie. Uważasz to za swoją wielką słabość. Zmień to. I tutaj by ktoś powiedział, no dobrze, ale nie mam tej motywacji, żeby się codziennie ruszać, żeby wstać z tej kanapy i pójść, zrobić sobie zdrowy posiłek, wolę sobie zamówić fast fooda. Motywacja nigdy nie nadejdzie. Motywacja nie istnieje. Motywacja przychodzi, kiedy już zaczniesz robić. I tutaj tak samo w tym temacie pewności siebie. Pewność siebie tworzysz poprzez działanie. Czyli dajesz sobie potwierdzenie tego, że możesz. O tym jeszcze wspomnę pod koniec. Więc się zastanów. Po pierwsze, czy to naprawdę są słabe strony? A po drugie, czy możesz je zmienić? Jak nie możesz zmienić, to po prostu zaakceptuj. No bo wiesz, to jest twoje życie i życie jest tylko jedno. Czas i tak będzie płynął. I możesz ten czas spędzić na tym, że się zastanawiasz, jakie to masz straszne te słabe strony, jaka to jesteś beznadziejna, bo je masz. Albo zmienić, zaakceptować i skupić się na mocnych. Więc teraz te wszystkie mocne strony, które sobie zapisałaś. Stań z tą kartką, czy tam z zeszytem, dziennikiem, czy z czymś. Stań w takiej pewności siebie. Jesteś pewna, że masz te mocne strony, no bo masz, zapisałaś je sobie. Przeczytaj i poczuj tą pewność siebie, tą moc, która płynie z tego, że ty jesteś tego pewna. Że masz do siebie tak duże zaufanie i przekonanie, że je masz, że dasz sobie radę, bo to wszystko to jest właśnie pewność siebie. Kolejnym ćwiczeniem, takim trochę na rozruszanie, było wstajemy i oczywiście po chwilowym takim, wiesz, poruszaniu się, żeby poczuć swoje ciało, żeby troszkę z siebie zdjąć tego wszystkiego, wytrzepać, powiedzmy, było właśnie zamknięcie oczu, skupienie się na swoim ciele, uwaga na ciele, bo w żeńskiej energii takie właśnie skupianie się na tym, jak twoje ciało, jak twoje serce, wiesz, twoja dusza, intuicja, to wszystko tak, oczywiście, to jest takie czucie, głębokie czucie. Jak się teraz czujesz? Jak twoje ciało się teraz czuje? Czy czujesz jakieś spięcia? Poślij tam swój oddech. Zacznij to rozluźniać. I jak poczujesz już takie rozluźnienie tego ciała, możesz trochę poruszać biodrami. To jest nasza, wiesz, taka energia tworzenia, czyli taka energia po prostu mocy i działania.
Poczuj tą pewność siebie, pomyśl o swoich mocnych stronach, poczuj tą pewność siebie i stań w pozycji, która jeszcze bardziej dodaje ci tej mocy. I ja tutaj pokazałam trzy pozycje, czyli pozycja na takiego szefuncia. <laughs> Ale no tak po prostu tak stoisz stabilnie na ziemi i po prostu tak. Albo na superbohaterkę. Jeszcze jest taka pozycja siedząca właśnie na szefa, <laughs> na szefową, gdzie właśnie czujesz się pewna siebie. I w tej chwili spróbuj sobie taką pozycję. Jeśli znasz tę pozycję, super. Jeśli masz jakąś swoją, jeszcze lepiej, bo to wszystko i tak wychodzi od ciebie. Nie masz się dopasowywać do innych. Właśnie wręcz przeciwnie. Znajdź to, co na ciebie działa. To zawsze powtarzam. Znajdź to, w czym ty jesteś dobra. Znajdź to, przetestuj, poćwicz sobie różne rzeczy, popróbuj różnych metod i tego, co ludzie mówią różni i zobacz, co jest dla ciebie dobre. Z tą miłością do siebie, z akceptacją, z poczuciem mocy. I jeśli chodzi o pewność siebie, o tą pozycję mocy, pamiętajmy, wyprostowane plecy, klata do przodu, oddychamy pełną piersią, głowa do góry. Tutaj jest też ważne, żeby... Ważne, nieważne. To zależy, w czym ty się czujesz. Ja na przykład nałożyłam czerwoną bluzkę, bo czerwony to jest mój właśnie taki kolor mocy. To jest w ogóle mój ulubiony kolor. Więc to, możesz sobie zrobić makijaż, który ci poprawi samopoczucie, albo wiesz, fryzurę i tak dalej, ale chodzi o to, żeby tobie poprawiała samopoczucie, a nie żebyś wychodziła z tego ego, czyli że o, teraz będę lepiej wyglądać niż tamta kobieta, niż ta koleżanka z pracy, niż ktoś tam. Nie. To chodzi o to, żebyś ty się ze sobą czuła dobrze. Może się czujesz dobrze bez makijażu. W dresach. Super. Spoko. Ja jeszcze dodatkowo lubię perfumy. W sensie ja mam takie olejkowe, wiecie, sama sobie robię, żeby jeszcze bardziej dopasować ten zapach pode mnie. Czyli to, co mi się podoba, bo to o to chodzi. Rób to, co ty chcesz robić. No i właśnie. Daj sobie ten zapach. Daj sobie, wiesz, biżuterię. Zrób sobie, po prostu ubierz się tak, jak tobie się podoba i jak ty się wtedy czujesz. Bo wiesz, są ubrania, są nawet zapachy i biżuteria i tak dalej, wszystko, gdzie będziesz się czuła gorzej. A są takie, które wiesz, że będziesz się czuła pewniej. Po prostu rób to. Szczególnie jak masz taki gorszy dzień. I wiesz, i tutaj jest bardzo ważne wspomnieć jeszcze o tym krytyku wewnętrznym, o myślach. O naszych myślach, o tym, jak wypowiadamy słowa, o czym mówimy, z kim przebywamy. Także tutaj właśnie było kolejne ćwiczenie o zmianie przekonań.
Ale o tym też już mówiłam na kanale, więc powiem tylko szybko. Jeśli masz na przykład przekonanie, nic mi nigdy nie wychodzi, to teraz się zastanów, czy to jest w 100% prawda. Czy naprawdę w całym Twoim życiu nic Ci nigdy nie wyszło? Możesz sobie zadawać pytania pogłębiające. Możesz zrobić pracę z wewnętrznym dzieckiem. Kiedy to się pojawiło po raz pierwszy? Jak się wtedy czułam? Ile miałam wtedy lat? W jakiej sytuacji to było? Wracasz do tego wewnętrznego dziecka i się nim opiekujesz, bo Ty jesteś teraz swoją wewnętrzną rodzicielką, wewnętrznym rodzicem, rodzicami. Jesteś i męską, i żeńską energią oczywiście w sobie. Masz wszystkie te cząstki w sobie. I chodzi o to, żeby one pracowały, współpracowały razem ze sobą. I się zajmowały, opiekowały się sobą. Tak jak w tej właśnie żeńskiej energii, tej miłości do siebie, tej akceptacji, tego dbania o siebie po prostu. I wtedy w ten sposób, wiesz, uwalniasz te emocje, dajesz bezpieczne, stabilne środowisko dla tego dziecka wewnętrznego, żeby mogło poczuć te emocje. Bo tak się właśnie przekonania stąd się biorą, że nie miałyśmy wtedy takiej możliwości, żeby je bezpiecznie poczuć, żeby je uwolnić. I stąd nam się tutaj zastało to w ciele i tak to właśnie się, tak to się dzieje. Więc uwalniasz te emocje, wiesz, ukochujesz to wewnętrzne dziecko i super, robisz tą pracę wewnętrzną. W tym przekonaniu akurat, że na przykład nic ci nigdy nie wychodzi. Wiesz już, że to nie jest prawda. Ukochałaś to swoje wewnętrzne dziecko. To teraz zastanów się i nawet najlepiej sobie wypisz, kiedy ci coś wyszło. Bo wiesz, no nie masz już przekonania, że nic ci nigdy nie wychodzi. Im więcej sobie zapiszesz swoich sukcesów, czyli że coś ci wyszło, nawet najmniejszych, nawet typu wstałam dzisiaj z łóżka, chociaż bardzo mi się nie chciało, bo jest pogoda beznadziejna, bo się źle czuję, coś tam. To też jest sukces. Im więcej takich sukcesów sobie wypiszesz, im częściej będziesz patrzeć na tą listę, tym lepiej się będziesz po prostu ze sobą czuła. I będziesz czuła, że to przekonanie, że nic ci nie wychodzi, jest po prostu totalnie bzdurne, bzdetne i po prostu skąd się to wzięło? Dlaczego ja tak sobie mówię cały czas? I tutaj zmieniamy to przekonanie, czyli tworzymy sobie afirmację, która będzie na odwrót, ale czasami jest tak, że teraz jak, wiesz, na przykład zrobisz sobie afirmację zawsze mi wszystko wychodzi, to tutaj w to możesz nie uwierzyć. Ponieważ przez całe życie powtarzałeś sobie, że ci nic nie wychodzi, że jesteś głupia, no to teraz jak możesz, wiesz, nagle uwierzyć, że wszystko zawsze ci wychodzi?
Tutaj radziłabym jednak zrobić taką afirmację, która by mówiła tak, na przykład wszystko działa na moją korzyść. To jest w ogóle moja ulubiona i powtarzam ją od lat. Wszystko działa na moją korzyść, więc nawet jak ci coś nie wyjdzie, coś się stanie, jakiś problem zaistnieje, kłopot, to wtedy możesz powiedzieć spoko, jest dobrze, bo i tak wszystko działa na moją korzyść. Nawet jeśli wyszła negatywna sytuacja skądś, to i tak po pewnym czasie i tak zobaczę, że to wyszło dla mnie na dobre. I w ten sposób właśnie te przekonania zmieniamy, afirmacje powtarzamy. Mam cały filmik na temat afirmacji, ale tylko powiem, że mówimy je w formie pozytywnej, takie zdanie twierdzące, nie używamy przeczeń, bo wiesz, jak na przykład mówisz, chcesz być bogata i zamiast afirmacji jestem bogata, oczywiście mówimy też o sobie, że jestem bogata, a nie chcę być bogata. I mówisz, nie chcę być biedna, to wtedy programujesz swój mózg, żeby myślał o biedzie. Nie chcę być biedna, nie chcę być biedna. No o czym myślisz? O biedzie. To słowo nie chcę, no to już tak mniej. <laughs> I właśnie dlatego tych przeczeń nie używamy, tylko mówisz, jestem bogata. A jeśli to jest jeszcze dla ciebie za trudne do uwierzenia, to na przykład zawsze mam pieniądze na to, co potrzebuję. Dosłownie tyle. I nie próbuj sobie znaleźć potwierdzenia, że tak nie jest, tylko chodzi o to, żebyś w to uwierzyła, czyli szukała potwierdzeń, że tak jest. Czyli za każdym razem, kiedy, wiesz, masz pieniądze na, wiesz, na nowe perfumy, na, nie wiem, na jakąś nową bluzeczkę na przykład. Zawsze mam pieniądze na to, co potrzebuję. I tutaj sobie, wiesz, zaczynasz myśleć w ten sposób, tak bardziej pozytywnie. Ponieważ właśnie pewność siebie wychodzi z tego działania. Wychodzi z tego, że coś zaczynasz robić, robisz to coraz częściej i sama sobie potwierdzasz, dajesz sobie te potwierdzenia, które ci mówią, tak, jestem pewna siebie. Tak, to mi się udało. Tak, tu odniosłam sukces. Im więcej myślenia w ten sposób, a mniej, wiesz, gadania o problemach, narzekania, hejtowania, plotkowania, im mniej tego, jakichś wiadomości, wiesz, scrollowania i tak dalej, tym bardziej nastrajasz się na nowe możliwości, na otwieranie nowych dróg, na otwieranie drzwi, okien i innych wszystkich wchodzenia przez dziury w ścianach. A mniej na tym, że wszystko jest zamknięte i nic ci nie wyjdzie.
I tutaj jeszcze pamiętajmy, tak szybko wtrącę ostatnią rzecz, o tym wewnętrznym krytyku, bo on będzie się pojawiał. On się tak zawsze pojawia, tak samo jak się zawsze pojawi stres i tak samo jak zawsze się pojawia lęk. Trzeba i tak iść przez to. Bój się i rób, tak zwane. Jeśli się pojawia krytyk wewnętrzny i ci mówi, nie, wiesz co, ostatnio ci nie wyszło, to lepiej się za to nie zabieraj, bo znowu coś tam się stanie, bo znowu coś tam, nie jesteś w tym dobra, zostaw to, zrób coś innego, nie? Ale ty wiesz, że ty chcesz to zrobić, że to będzie dobre dla twojej kariery, dla twojego zdrowia, dla twoich relacji. Stwórz sobie personę swojego wewnętrznego motywatora, inspiratora, który tam sobie, wiesz, przegada. To są takie dialogi wewnętrzne, które w sumie sama prowadzisz ze sobą, bo ten wewnętrzny krytyk to też jest cząstka ciebie. Ale wiesz, on nie gada, on gada głupoty, on gada po to, żeby cię trzymać w tej strefie komfortu. To jest jak to twoje ego, które po prostu nie chce, żebyś wychodziła, bo jesteś wtedy w niebezpieczeństwie. Ale jak masz nauczyć się przemawiać publicznie na przykład, jeśli nigdy tego nie robisz, bo boisz się, że cię wyśmieją, bo boisz się, że zrobisz błąd, bo boisz się, że zaschnie ci w gardle i nie będziesz mogła czegoś powiedzieć, wydobyć żadnego słowa. Jeśli nie zaczniesz, to skąd masz wiedzieć? Ja lubię tak, wiesz, przygotowywać się stopniowo. Na przykład zaczęłam najpierw robić live'y na grupie, gdzie było dosłownie kilka osób. Zaczęłam robić YouTube'a. Zaczęłam robić jakieś inne networkingi online, jakieś takie spotkania. Coś, gdzie po prostu wychodzę z tej strefy komfortu. Bo najlepiej by mi było siedzieć, tworzyć swoje jakieś tam dzienniki czy inne tam produkty, grę i siedzieć sobie w domu i po prostu, nie wiem, wrzucać tylko zdjęcia. Ale co innego, jak ja zaczynam wychodzić, pokazywać się i mówić i w ten sposób jestem coraz bardziej przygotowuję się sama, czyli daję sobie potwierdzenia tego, że mogę, żeby zacząć przemawiać publicznie. To jest taki przykład, ale wiesz, już zaczęłam robić jakieś spotkania, wiesz, na żywo, czyli to już jest wyjście do ludzi ze swoim głosem, jakby nie patrzeć. I na tym może skończę, bo jeszcze powiedziałyśmy o wyjeździe, ponieważ chcemy zrobić z moją właśnie koleżanką taki wyjazd weekendowy.
Dla kobiet, gdzie będziemy te tematy jeszcze bardziej pogłębiać, gdzie będą warsztaty, gdzie będą medytacje, masaże dźwiękiem. Po prostu będzie dużo. Dużo takiej fajnej pracy, uwalniania emocji, gra w bańkę pełności, pracy wewnętrznej, uwalnianie emocji, czyli po prostu, żeby się poczuć lepiej ze sobą, ta energia żeńska, tworzenie własnych perfum z olejków, to będzie po prostu taki też trochę pamperowania się, czyli taki self-care. Teraz jak o tym myślę, to ten <laughs> weekend będzie totalnie wypełniony różnymi fajnymi rzeczami, ale też będzie czas na zatrzymanie się. Bo to będzie w naturze, wiesz, w lesie. Będziemy miał własny domek dla siebie, czyli każda będzie miała swój pokój albo pokoje dwuosobowe. Czyli taki po prostu taki wyjazd, wiesz, dla nas. Zrób to dla siebie. Nie daję jeszcze informacji na ten temat, ponieważ jeszcze ostatnie szczegóły są dopracowywane, ale zaobserwuj. <laughs> Jeśli spodobał Ci się temat, jeśli chcesz wiedzieć więcej, chcesz być w kontakcie i tak dalej, polub, zaobserwuj, zasubskrybuj, napisz mi komentarz i tak dalej. I tak, i zostajmy w kontakcie. Tam gdzieś pod spodem będą moje linki, także możesz mnie znaleźć też na innych social mediach i trzymaj się. Cześć na razie. Pa!